Taką to mamy sytuację we wtorek 11 listopada 2025. A cóż to chłopcy nie wzięli sobie pilota? Wzięli. Pojechali z samego rana do lasu. Władek miał dużą, dużą chęć. Ugryź na pewno też miał dużą chęć, chociaż pogoda jest sama, sami widzicie jaka. A ja się tutaj powoli biorę za przygotowanie śniadania, bo dziewczyny głodne. No i takie to widoki mamy. A ty dalej w piżamie?
Tak.
No, ubierz się, skarbie. Dzieci przyjemniej. Chcesz herbatę?
Tak.
Dobrze. Omlety się robią. Herbatka się parzy. Pomidorki z mozzarellą się robią, tak?
Nie, bez mozzarelli, bo nie ma mozzarelli.
Bez mozzarelli. Aha, no tak, a co? A co jest innego ewentualnie?
Tak mi się przynajmniej wydaje.
Szynka jest dobra.
Nie.
Tutaj jak lubicie. Nie wiem, no to są tu jakieś inne rzeczy jeszcze.
Wiem pomidora z
Jak tam, proszę pani?
Dobra.
Dobrze? Kropeczko. Mała laleczko. Herbatki?
Mhm. Zwykłej.
Ja zrobiłam taką,
Zimowej?
nie wiem co tam jest, śliwkowa czy jakaś taka. No zobaczysz. Zaraz będzie dla ciebie. Klara zjada drugiego już.
Wiecie, że dzisiaj jest święto?
Mhm.
O!
11 listopada trzeba wywiesić flagę.
A mamy na czym?
No, na tym samym co zawsze. Na kiju od szczotki.
Zawsze tak samo.
Dzisiaj jest święto odzyskania niepodległości. Wiecie? Takie upamiętniające to, że tego 11 listopada Polska odzyskała, w ogóle zaczęła istnieć po 123 latach, bo 123 lata w ogóle Polski nie było, wiecie? Nie istniała.
Wiem.
A w 1918 roku 11 listopada zaczęła istnieć znowu. I wtedy też skończyła się pierwsza wojna światowa.
Mamy lekcję historii dzisiaj już, widzicie? Za sobą.
Mamo.
No.
No bo wiesz co?
Co?
Jednak nie zjem tego drugiego.
Całego nie zjesz? To ja zjem chętnie. <laughs> Już ci daję, Matylka.
Omlet na słono Władek zamówił?
No, nie miał wyboru bardzo.
Ekstra, Wadziunio, superowo.
No bo ja już się napiłam.
I najadłaś.
No jadłam.
Dobrze.
Drewna już przynieśliśmy z Władkiem. Zaraz odpalimy. Jest tak nieprzyjemnie, że aż miło będzie pod wiatą sobie na chwilę też zapalić.
No.
I tam wyjść. Czekaj, chyba masz znowu.
No przecierałam niby przed chwilą, ale wiesz. To będzie taki...
Możesz mi spokojnie te ogóry tam dać też.
Nie, lepiej obok.
No jak uważasz? Dobra, ja się nie wtrącam.
O, niech sobie się.
Proszę. Proszę.
Też ładnie pomagasz. To będzie dla Władziunia.
O, jak ładnie pachniesz. Fiu, fiu, fiu. Którą szpilką, nie?
Nie.
To ja już nie wiem, który to jest.
Władziuś, nie rób tego tak bardzo.
Nie czaj się tak, Władek, bo się mama na ciebie przewróci.
Co ty chciałeś, Władek? Masz też talerz, wiesz. Ja sobie...
Już ci daję, Władzio. Siadaj. Z czym herbatka dzisiaj?
Nie wiem. Chyba śliwkowa.
Jaka? Śliwkowa?
A pachnę oczywiście perfumami arabskimi.
A to te to są w ogóle jakieś multi, wiesz, multi-scent.
W sensie, no tak, one się bardzo zmieniają.
Ale faktycznie takie są słodkie. No, teraz jak mi mówisz, no to już mi pasuje. Ale one na początku tak jak jakieś ciasteczko pachną.
Tak, no jak coś cynamonowego, coś takiego.
No.
Szukałam właśnie przed chwilą perfum. Za cholerę nie znajdę tych konkretnych.
Co ty gadasz?
No. No ni cholery nie ma opcji, po prostu nie znajdę ich.
No ale wiesz, po czym je jakoś tam, nie wiem, namierzyć, jakaś nazwa czy coś tam, tak?
No wiesz, nazwa tak, to pamiętam, ale
Aha, wiem, że oni mogli mieć, to było tak rozlewane jak w Egipcie, jak kupowaliśmy, tak?
ja wiem, co to było. To wiesz, na przykład, no nie wiem. Nie, to było zapakowane w czarne opakowanie. No wiem, jak to wyglądało, ale wydawało mi się to oczywiste, że ja sobie to szybko znajdę.
No. Mhm.
A w ogóle z tego nie mogę znaleźć. Znalazłam inne, które tam w Atlantisie wąchałam. To te to już mam, ale tych drugich no niestety nie mogę znaleźć. Trochę mnie to martwi, bo bardzo mi się podobały. No, może niedługo tam będziemy, to sobie namierzę. Oj, może to byłoby najlepsze z wyjść.
<laughs> No właśnie. Może zamiast szukać ich w internecie, to szukaj czegoś innego.
No już nie muszę szukać, że wszystko znalazłam.
No, dobra.
Matyśka standardowo, oliwte, nie oliwki, tylko pomidorki.
Tak, on idzie, to nie mówi.
Z oliwką.
Chcesz coś jeszcze? Coś się przyda.
Czekaj, no zaraz sobie coś tutaj. Tam już będzie ser jakiś, nie?
Nie, tam jest ser w środku, tak.
Taka?
No mam ochotę na to jeszcze położyć dwa plastry cheddara. Ale to może...
No jest tu cheddar w środku.
No właśnie, właśnie, właśnie. Tylko ten taki, wiesz, cheeseburgerowy taki.
Można. Nie.
Tak? W cheeseburgerach jest, w tych takich McDonaldowych, nie?
No chyba tak. O, to mi się podoba. Dziękuję.
No. <clears throat> No, póki sobie nie zrobimy stojaka na flagę, to będzie tak wtykane.
U góry te małe. Wiem.
Także tak. Ale jest.
Maćka, na górną półkę te małe. I co, zgarnęłaś od rodziców te rzeczy?
Co?
Od moich rodziców?
No przecież mieli przyjechać i byli.
Byli, ale widziałeś się z nimi?
Ja myślałem, że ten, że był tutaj tata.
Nie.
Tak był.
No to ja się z nim na podwórku widziałem.
No to tylko to, no to może był, ale ja byłam u góry w łazience chyba i...
To właśnie to wszystko leży. Ja nie wiedziałem, czy ja mam to. Czy to o też, bo ja tam o telefonie tylko słyszałem.
Tak, to są jakieś rzeczy. Nie, coś jeszcze było, jakieś plecaki małe, że w samochodzie zostały.
No to wszystko leży na ganku.
Powiedzieć, to potem trzeba to, jak zjesz, to...
Dobrze, dobrze, spokojnie.
Trzeba przynieść Ja nie wiem, co to
Ja nie wiedziałem, czy mam to zabierać, bo nie chcieli na
Ale to
jest.
kawę wchodzić.
są moje.
Bo chcieli jechać.
Mogę tylko wnieść ten na tutaj na...
Aha, to jak twoje, jak nie twoje, to cię nie interesuje, tak? Okej, to ja twojego bałaganu, twoich brudnych rzeczy i twoich rzeczy też w ogóle nie będę ruszać, okej?
O, o.
Tak chcesz?
Okej. Nie. Ale to są Klary i Matyldy.
No właśnie. Dobrze, ale ja poprosiłam ciebie, ja nie wnikam, czyje są te rzeczy. Poprosiłam tylko, żebyś wniósł je do domu.
Okej.
No.
No to będzie ekstra. Z tymi ogórkami i z tymi oliwkami to musi być petarda.
Tutaj ogórki, nie dodałam tych ogórków tu, bo uznałam, że lepiej będzie jak...
Mhm. No tak, jak będą... Mhm. Tu już jakby kapary poszły, to też by to zdominowały za bardzo.
Może kilka, jakby soli nie dodawać.
Ale czy to jest... Czekaj, te kapary takie kwaśne się wydają, nie? Czy...
Nie wiem, ja to kapary kojarzę tylko w sosie kaparowym, takie do ryby na przykład.
Tak, nawet mnie to zawsze przychodzi jedno miejsce i jedna potrawa.
Tak, i tylko to mi tam pasuje, tylko w tym miejscu mi te kapary pasują.
Ale wiesz gdzie?
Na Helu.
Na Helu w Izdebce.
Ale już nie ma tej zdobki.
Zamknięte już, no. Łosoś w sosie kaparowym tam był.
Tak, chyba.
Zawsze jak tam byliśmy.
To znaczy nie tylko w tym miejscu, w sensie, że tylko tam mogłabym to zjeść, tylko tak, tylko chodzi mi o to, że tylko z rybą mi się kojarzą te kapary i tylko taki sos widzę.
Ale my tam jedliśmy, nie?
Zastosowanie dla kaparów, nie wiem.
No i pasują.
Ale mogę mieć małe pojęcie.
Gotowaniu? <laughs> Do tego? Pijesz? Nie mogę sobie przypomnieć, co tam jeszcze taka jedna baba napisała. Czekaj, czekaj. Że to jest bardzo niski poziom.
A to kiedyś. <laughs>
Tylko coś tam wcześniej było. Nie mogę sobie przypomnieć za cholerę.
A to też było dobre.
Ale tam było trochę wcześniej, coś tam i dopiero, że to jest bardzo niski poziom. A tak naprawdę to jest bardzo niski poziom.
<laughs> Tak. Ale a propos jeszcze kuli właśnie gotowania, na filmach różne są kanały przecież, nie? Są też osoby, które jakoś tam specjalizują się wręcz, powiedziałabym, w tym czy gotowaniu, no ogólnie mówię, czy pieczeniu, no gotowaniu nazwijmy to, tak?
No.
Ja obserwuję kilka takich kanałów i wiem, że tam notorycznie, <laughs> notorycznie po prostu spotykają się z krytyką i z takim odbiorem, że pojęcia nie mają w ogóle.
A, wiem. Wiem.
Mało tego,
Połóż Wadziunia. Szacun.
wiecznie są pouczani, jak coś należy robić, jak coś nie należy robić. Czyli takie po prostu tak jest wszędzie, no. Wszędzie. I w każdej dziedzinie też, nie? Śmieszne to jest trochę, ale...
Nie no, w tym wszystkim gdzieś trzeba się przynajmniej może na siłę doszukiwać jakichś plusów w
Mamo, bo tu nie ma miejsca.
Ja to zrobię, zostaw.
postaci wiedzy, tak, jakiejś. Ale jeśli by to było dobrze podane, w sensie jakaś inna forma, to wtedy super, tak?
Tak, to może chętnie by się...
A jak to jest forma wyśmiewająco taka, no...
Ale zdarzają się u nas takie komentarze czasami, które są w sumie czymś w rodzaju podpowiedzi, tak?
I to jest superowe, no właśnie o tym mówię, nie?
To jest okej. Natomiast, chociaż z tym też ja bym radziła uważać, akurat nie u mnie, bo jeżeli mi ktoś sensem coś podpowiada, w sensie w kuchni, to nieraz wykorzystywałam taką wiedzę i takie podpowiedzi. Ale też trzeba pamiętać o tym, o czym mówiłam chyba wczoraj przy jakimś innym filmie, czy tam kilka dni temu.
No.
Trzeba się zastanowić, czy to jest komuś potrzebne, tej osobie, której się to mówi, nie? W sensie, czy to będzie...
W sensie, że będzie źle odebrane, tak?
Tak, no i...
Aha, no może tak, nie wiem, no ale to my się tym nie musimy <clears throat> martwić.
Ja mówię tak ogólnie. Nie, ale to już może za daleko idę, nie?
Tak. O, jaki ładny pies. Ale ze spojrzenia to taki diabeł jest, że po prostu szok.
Ładny, bo nasz, nie? Proste.
Ty sprawdza.
To jest diabeł przecież. To jest diabeł.
Słucham? No jest.
A, ogóreczki.
Ja sobie wezmę spokojnie, siadaj. Co my do tego pijemy? Jakąś herbatkę, czy jeszcze kawkę, czy...
Już chyba jest herbata. To jest taka, znaczy taka śliwkowa z cytryną, bez cukru, bez niczego.
Czyli ty dalej masz fazę obrażenia
No co?
na kawę, tak?
Ja wypijam jedną rano ostatnio, czasem dwie. I to jest wszystko.
Rozumiem. Musieliśmy go zostawić w samochodzie raz, bo byliśmy na cmentarzu w Burkowicach.
Mhm.
Tak piszczał, skakał po tym samochodzie, aż się bałem, że wiesz, że te pazury gdzieś tam wciśnie, że sobie uszkodzi łapy.
Jest taki babyk czasem.
No ale on tak piszczał jak sarbuś normalnie. No.
Słabo już.
Sarboniusz. Dobra, to co? Cyku, cyku. Jemy.
Miałam sobie zrobić kanapkę, ale nie chce mi się jednak jeszcze jeść. Później zjem.
Słusznie. Jak się nie chce jeść, to się nie je. O, mam śniadanie z córkami. Patrz.
Śniadanie zrobię.
No tak. I co, dawałaś sól tutaj, czy nie?
No, troszeczkę.
O, dobra. Mhm.
Oliwki mogą tutaj pasować chyba.
Te oliwki.
Tak, tak mi się też wydawało od razu.
No, ewidentnie. Te oliwki są tutaj.
No, dają jakiś taki wyrazisty bardziej smak, nie?
Tak. Tylko ciekawe, czy te oliwki takie w tej zalewie, tak się mówi, że ta zalewa jest taka średnia tam potrzebna organizmowi.
No inaczej by się u nas nie... <laughs> Jakby się oliwki zjadł.
No właśnie. Trzeba na takie oliwki po prostu gdzieś lecieć.
No akurat najlepsze to we Włoszech zawsze były, jak dla mnie. Tam mi najbardziej smakują, no.
Tak, faktycznie. I w Mediolanie takie same były.
No ogólnie we Włoszech. Na Sycylii też były pyszne, na Sardynii.
No. Mhm.
Ogólnie Włochy. Także tak. No dobra.
Ale pycha. Jeszcze ten ser rozpuszczony.
No jest tam sera trochę.
Co za miazga. Ty miałaś taki?
Nie robiłam sobie nic. Na razie zjadłam kawałek po dzieciach, ale w sumie to jeszcze mi się nie chce jeść.
Ale bomba.
Ale myślę, że jeszcze zaraz dojdę do tego.
Ej, no to jest no chyba jeden z lepszych. Ale to było dużo sera też, nie?
No sera, no i oliwki. Ja wcześniej nie dawałam oliwek do omleta. A to chyba robi robotę.
Ale ekstra.
Napiję się z córką swoją, <laughs> jak powiedziałeś. Się nie chce wstawać po kubek. A ty pijesz od drugiej córki, czy w ogóle nie pijesz?
No daj mi to od drugiej.
No nie wiem, czy ci będzie smakować ta herbata. To jest Matyldy ulubiona.
Jak nie jest słodzona, to...
Ona jest śliwkowa. Z cynamonem.
Ale nie słodzona.
Nie. No Matylda bardzo lubi ten, ale rozwaliłam kubek, leży, no.
No widziałem właśnie.
Puściłam go tutaj kiedyś w zlewie chyba. Jest start.
<clears throat> No, herbata śliwkowa.
No, mój też nie jest to ulubiony smak, ale Matyldzie pasuje, więc...
Nie, ja jakoś chyba... <clears throat> U mnie się nic nie zmienia i zwykła, czarna i mocna. To jest najfajowsza herbata dla mnie.
Ty jeszcze zieloną lubisz.
<clears throat> Ale też mocną, tak.
To matcha powinna ci smakować. Tylko z tego, co słyszałam ostatnio, jedną taką panią psycholog oglądam i słucham jej podcastów i ona jest wielką fanką matchy.
Mhm.
No to po pierwsze kwestia jakości tej herbaty. Po drugie, no czy w ogóle pochodzenia, nie?
Mhm.
Po drugie, no też sposób jej podania. W sensie nie te wszystkie kombinacje, wiesz, na mlekach, cudach, wiadomo jakich. Akurat ona robi po prostu na normalnej wodzie letniej, takiej tam, wiesz, nie gorącej.
Mhm.
No i że to jest prawdziwy smak matchy, a nie właśnie często, to rzeczywiście, często u nas to jest połączenie z mlekiem, albo krowim, albo jakimś tam roślinnym, albo wiesz, no różne, nie, są opcje.
Mhm.
A już w ogóle często z jakimiś owocowymi wsadami. No i że to podobno jest zupełnie inny smak. No można by kiedyś się przekonać i spróbować takiej prawdziwej matchy. Ale o to ciężko, myślę, w Polsce. No chyba, że sobie samemu ją zrobisz po prostu. W sensie kupisz...
Skisisz?
Nie, ona nie jest kiszona, ona jest po prostu sucha.
No zarąbisty jest. A czy tu możliwe, że jest cebula?
Możliwe, że była w tych ogóreczkach, wiesz? Albo no, w tych małych ogóreczkach mogła być i ja wczoraj wylałam wodę z tych ogórków i wrzuciłam wszystkie do tego pojemnika i dlatego może ona się tam trafiła.
<clears throat> Tak mi się wydawało.
Może też mi tak pasuje, bo jest przypieczone.
No nie tak bardzo jeszcze, zdarzało mi się bardziej. <laughs> Spalić, mówiąc krótko.
Dla mnie to tylko dodaje smaku.
Ja wiem, ty lubisz, no. Pamiętam kiedyś, jak początki były moje w ciastach drożdżowych. <laughs> Nie, żebym była jakaś super doświadczona, no ale to były jedne z pierwszych. Pamiętam, że spaliłam to ciasto i zajadałaś się jedyny w domu. <laughs> No to dobrze. To
Pyszne było to ciasto, nie zapomnę go nigdy.
<laughs> nie masz pojęcia, o czym mówię. <laughs> A jest takie zdjęcie chyba, jak jesz to spalone ciasto, coś kojarzę tak.
No gdzieś może być. Właśnie, a propos zdjęć, to ja ostatnio kopałem w tym dysku
No.
i się dokopałem do 2000... Ojej, ja to tam mam...
Tak, tylko właśnie potem...
Bo ja zawsze robię mnóstwo zdjęć i katalogowałem to i mamy...
Tak, tylko... Wiem, fajnie.
Tak.
Szkoda tylko, że w pewnym momencie przestaliśmy przysyłać takie zdjęcia skądkolwiek, właśnie ten dysk z telefonów przestało się to robić, bo zaczęło się robić to inaczej.
Tak.
No i na pewno wiele zdjęć przepada. Ja swego czasu wszystko miałam zapisane w chmurze, ale w momencie, kiedy już zaczęło mi się, za dużo tego było i był wiecznie problem, to też przestałam ostatnio zapisywać takie rzeczy. No ale sporo na szczęście mamy tego, więc
Ktoś tam nam pisał, że można sobie wykupić chmurę i po prostu się zalogować, ale nie, nie, nie.
można, ale to trochę nie o to chodzi, nie?
To <laughs> nie o to chodzi.
Poza tym no dobra, mogę się rozwijać, wiadomo. Ale tak, no wiemy, że można. Wiemy. No wielu rzeczach wiemy tak naprawdę, o których wydaje wam się, że nie wiemy.
Ale nie, to będę tylko utrudniło.
<laughs> Ja mówię teraz o czym innym, bo często ludzie nam piszą na przykład w ogóle wręcz tak z takim oburzeniem. Przecież to się robi tak, albo tak, albo siak, albo jeszcze jakoś.
A, tak, tak. Znam.
No ja wiem, że się robi, może u ciebie się robi, no u mnie się robi inaczej. <laughs> Ale to jest oczywiste, nie?
Ale tym cię można pogrążyć. To się to robi.
No i nie można mnie tym pogrążyć, może ci się wydawać, że pogrążysz, tak. Co? Chrupiesz. Dobra, kończę. Będzie zaraz awantura w komentarzach. Narka, drodzy Państwo. Bye!